Witamy. No tak jak pan wspomniał, rzeczywiście dzisiaj zapłaciliśmy chyba frycowe tego Beniaminka. Gratulacje dla zespołu z Tych, bo zdominowali nas szczególnie w walce w pomalowanym. 40 punktów zdobytych, czyli pełna dominacja. My bardzo dużo błędów w obronie, co spowodowało, że nie byliśmy w stanie jakby wrócić do meczu po pierwszej połowie. Moment, gdzie odrobiliśmy przy naszej dobrej obronie, chyba zeszliśmy na 6 czy 7 punktów, ale za chwilę 2-3 niefrasobliwe decyzje w ataku, odbicie drużyny przeciwnej i z powrotem mecz się zrobił spokojny. Także jeszcze raz gratulacje dla drużyny z Tych, pełna dominacja dzisiaj i tak jak mówię, zasłużone zwycięstwo.
Tak jest. Dzień dobry, tak jak trener wspomniał, gratulacje dla gospodarzy, którzy pokazali nam, jak wygląda granie w pierwszej lidze, pokazali fizyczną, mocną koszykówkę twardą, na którą my nie byliśmy w stanie odpowiedzieć. Był w pewnym momencie zryw, gdzie zeszliśmy, tak jak też trener wspomniał, do 6 punktów, z tym, że no to nie wystarczyło i tak na dobrą sprawę drużyna gospodarzy nie skrzywdziła nas rzutami trzypunktowymi, tylko właśnie rzutami z trumny z 3 sekund. Także zagraliśmy za miękko, zagraliśmy bardziej chyba jako obserwatorzy niż jako czynni uczestnicy, także to też nam powinno dać troszeczkę więcej świadomości, jak pierwsza liga będzie wyglądać, na co musimy być przygotowani. Tak jak pan powiedział, zapłaciliśmy jako Beniaminek Frycowe. Dziękuję.
Dzień dobry, gratuluję przede wszystkim zwycięstwa na inaugurację ligi swojemu zespołowi. Gratuluję wysokiej koncentracji w pierwszym meczu, bo chyba tu największe obawy mieliśmy. Dziękuję również Polonii Warszawa za stworzenie dobrego widowiska. No cóż, pokazaliśmy dzisiaj przewagę od pierwszej minuty. Poza dwoma fragmentami w meczu, gdzie Polonia zbliżyła się do nas na kilka punktów. Tak naprawdę cały mecz to spotkanie kontrolowaliśmy na bardzo dobrej intensywności. Zadowolony jestem z postawy w defensywie, ponieważ myślę, że takie dobre 30 minut dobrej defensywy zaprezentowaliśmy ze świetną komunikacją, gdzie Polonia oddawała bardzo dużo rzutów w niedoczasie. Natomiast mówię, no tu nie można nikogo lekceważyć, trzeba też wiedzieć, że przyjechali osłabieni bez swojego podstawowego gracza, ale cieszymy się ze zwycięstwa i z mocnego otwarcia ligi, ale już jesteśmy skoncentrowani na kolejnej kolejce.
Cieszę się, że bardzo, że wygraliśmy. Cieszę się, że wygraliśmy pewnie, bo 20 punktami. Dobrze zagrał też cały zespół. Co do tych wygranych sparingów w Polonii Warszawy, to nawet szczerze o tym nie wiedziałem, że wygrali 6 meczów czy tam ileś. Ten mecz wymazujemy, przygotowujemy się na następny ze Zgorzelcem i tyle.
Clean is good, sanitized is better.